Tarcza do płyty wiórowej laminowanej czy jakimś MDF. Tutaj mamy 80 zębów, średnica tarczy 250 i grubość 3,2 mm. Ta tarcza oczywiście z płytami laminowanymi będzie musiała pracować z podcinaczem. I tutaj mamy już podcinacz trapezowy, który wygląda po prostu tak jak wszystkie podcinacze. I nóż jest ustawiony w kształcie trapezu. I tu na samym szczycie tego trapezu mamy grubość 3,1 mm, a na samym końcu, czyli na samym końcu zęba będziemy mieli szerokość tego trapeza, już Wam mówię dokładnie, żeby nie opowiadać głupot, 4,3 mm. W jaki sposób, bo to wiem też, że jest troszkę problem, pewnie ludzie, osoby, które pracują w płycie, będą zdecydowanie lepiej to wiedziały. Ja z teorii i małej praktyki wiem, że powinno to być ustawione w ten sposób, że na samym środku żazu tarczy głównej wysuwamy do góry na taką wysokość, żeby po obu stronach ciętego materiału trapez załamywał nam laminat mniej więcej po 0,1 mm na lewą i na prawą stronę. Czyli wysuwamy go na szerokość 0,2 więcej niż ma tarcza, czyli tarcza ma 3,2, wysuwamy go na 3,4 mm. I tak go ustawiamy, żeby po obu stronach lewej i prawej strony miał mniej więcej po 1 dziesiątce spokojnie wystarczy. Jeśli to będzie ścięty ten laminat właśnie na 1 dziesiątkę, to już tarcza główna nie będzie miała po prostu co wyrwać i nie będzie wtedy wyrwania. I to jest wtedy precyzyjnie i bardzo dobrze ustawione. I tak jak być powinno. Więcej nie ma sensu. Na jedną stronę, oczywiście zależy, na którą stronę tniemy, ale jeśli mamy wykorzystać obie strony, lewą i prawą, po lewej i po prawej stronie tarczy głównej, no dobrze to ustawić tak, żeby i jedna, i druga strona była równo po prostu ustawiona. Także mniej więcej to tak wygląda. Takie przypalenia powstają w momencie, kiedy rozcinamy materiał zarówno z lewej strony z naddatkiem i z prawej strony z naddatkiem.
Mówi się, że ta lewa strona, jeśli przykładamy materiał do przykładnicy, jest materiałem, który jest formatowany, a prawa strona jest wtedy odpadem. Odwrotna sytuacja będzie w momencie, kiedy będziemy cięli przy przykładnicy równoległej, czyli będziemy cięli wzdłuż, to wtedy prawa strona będzie tym materiałem formatowanym, a lewa strona będzie tym materiałem odpadowym. Tutaj sytuacja w momencie, kiedy tniemy materiał i prawa strona jest powiedzmy tym materiałem odpadowym i jest nadmiar tego materiału, dochodzi do sytuacji właśnie takiej, że wprowadzamy materiał w piłę i w momencie, kiedy materiał już jest za klinem, za tarczą główną, za klinem, materiał odpadowy zaczyna nam się zbliżać, ściągać go zaczyna do materiału tego, który jest tutaj po lewej stronie, który jest sformatowany. I słuchajcie, wtedy dochodzi do sytuacji takiej. Oczywiście tutaj ma również znaczenie to, że tarcza główna jest zasyfiona, że zęby są już poklejone, albo są po prostu tępe, albo całość jest już w takim stanie, że jest kiepskiej jakości. To również ma bardzo znaczenie, ze względu na to, że pchając ten materiał, po prostu ta tarcza się zaczyna męczyć i ona sama jest tak tępa, że po prostu nie daje rady ciąć i zaczyna nam palić ten materiał. Kolejną właśnie tą sytuacją w momencie, kiedy tu się nam zaczyna to wszystko klinować, zwęża nam się ten materiał jeden do drugiego i robi nam się klin. Tutaj, gdzie jest tarcza, powstaje tarcie, zarówno po lewej, jak i po prawej stronie, bo materiał się po prostu jeden z drugim klinuje na tej tarczy i tam dochodzi do zwiększenia temperatury, przez co po prostu zaczyna palić z jednej strony i z drugiej strony materiał. Może być również sytuacja taka, i to również ma tutaj wpływ temperatura, ilość zębów, jakość tych zębów i jakość w ogóle całej tarczy, czy ona po prostu jest czysta, czy brudna, czy te zęby są pozaklejane. Może powstawać coś takiego jak tutaj, czyli takie głębokie bicia tarczy. Tarcza po prostu będzie nam wibrowała, będzie nam tańczyła na lewo i na prawo, będzie bicie takie co jakiś czas. Tak jak mówię, tutaj będzie spowodowane to tym, że może być za mała liczba zębów. Te zęby mogą być tępe, mogą być pozaklejane, tarcza może być kiepskiej jakości.
i powstaje duża temperatura. Takie rzeczy się dzieją w momencie, kiedy również mamy po lewej i po prawej stronie materiał. Oczywiście to również ma znaczenie wysokość tutaj, grubość tego materiału, gęstość tego materiału, twardość materiału i oczywiście, tak jak wspomniałem, tutaj sama po prostu sama tarcza, tak, jakość tej tarczy. I w momencie, kiedy będziemy wprowadzali ten materiał, może się okazać, że po prostu będziemy mieli bicie lewo-prawo. Możemy to czuć, możemy tego nie czuć, może to być delikatne i po przecięciu okazuje się, że co jakiś czas po prostu będziemy mieli bach, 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 bach i będzie materiał kiepsko sformatowany. Dlatego ja, wiedząc, że w momencie, kiedy będę miał nadmiar materiału po prawej stronie, robię to w ten sposób, że po prostu robię sobie zostawiam sobie 2 mm jeszcze zapasu, czyli większy ten materiał, po to, żeby przeciąć, odciąć to, co jest niepotrzebne. Jeśli jest faktycznie kiepsko, bo tutaj powstały te wibracje, to przesuwam materiał o te 2 mm i robię po prostu formatowanie już tak naprawdę tylko tych 2 mm. I wtedy wszystko mamy pięknie, mamy delikatny żas, delikatnie do przeszlifowania i wszystko jest w porządku. Takie bicie powstaje dlatego, że powstaje temperatura i nie może tarcza odprowadzić tej temperatury, bo nie ma gdzie. Ze względu na to, że po lewej i po prawej stronie mamy materiał. I ten materiał albo nam się będzie zakleszczał, tworząc znowu temperaturę i tarcza, nie mając gdzie oddać tej temperatury, po prostu zaczyna nam bić. Również tutaj jeszcze jedna rzecz, o której sobie przypomniałem, tutaj będzie miało znaczenie sama średnica tarczy. Im większa średnica tarczy, tym bardziej będzie ta tarcza narażona też na bicie. Ale to też powiem szczerze, lepiej by było skonsultować z kimś, kto się po prostu na tym zna i już, że tak powiem, zjadł na tym zęby. Ja zauważyłem taką tendencję, że właśnie w ten sposób to działa. Jeśli jest materiał po jednej, po drugiej stronie, na 50, 70 nawet procent mogę się spodziewać tego, że to bicie będzie. Jeśli tarcza będzie brudna, jeśli będzie zaklejony ząb, nie będzie dobrej jakości, to wszystko to po prostu może się jeszcze okazać na dodatek, że będą przypalenia, więc o tarcze naprawdę musimy dbać i one muszą być w stanie dosyć dobrym, żeby cięły nam po prostu tak, jak należy. Dla wyjaśnienia tej poprzedniej sytuacji, o której wspominałem właśnie, czyli albo tego bicia, albo przypaleń, tniemy materiał, który po prawej stronie ma odpad.
Wchodzimy w tarczę, zaczynamy ciąć i tu tarcza ma po jednej stronie i po drugiej stronie materiał. Zaczyna nam się grzać i przez to może dostawać wibracji i przez to mogą być właśnie bicia na lewo i na prawo. Albo już jak wyjdziemy za materiał, może nam się ten materiał ściągać, może nam się zakleszczać i przez to również będą przypalenia. Żeby tego uniknąć, ja to robię, tak jak mówiłem, w ten sposób, że po prostu przesuwam sobie ten materiał, żeby ten naddatek był tutaj mniejszy, żebym miał więcej zapasu, o 2-3 mm na przykład. Robię pierwsze cięcie i nie interesuje mnie, czy tam będą przypalenia, czy tam będą jakieś nierówności, czy będzie bicie tej tarczy, ze względu na to, że po odcięciu całości, powiedzmy, mam tutaj ten odpad, wyrzuciłem, ustawiam sobie tak materiał na tyle, ile potrzeba, tak żeby ścinał mi dosłownie milimetr czy dwa właśnie tej krawędzi, która jest no taka, jak nie powinna być, bo słuchajcie, tutaj nie ma co robić na CITO, tak jak, że tak powiem, mamy wyliczone, że ma być na przykład 50 cm i my tniemy na 50 cm, ze względu na to, że później będziemy się męczyli usuwając te przypalenia, żas po tarczy, także tutaj nie ma sensu. Po prostu lepiej dać ten naddatek 2 mm, później jeszcze raz zrobić cięcie i będziemy mieli po prostu żyletę. Kolejną ważną sprawą jest wysokość tarczy nad materiałem. Tyle, ile mamy tarczę wysunąć nad materiał. Jeśli będziemy mieli za nisko, to jeśli będziemy mieli w ten sposób, zobaczcie, pod jakim kątem nóż, ząb właściwie, wchodzi w materiał. Będzie po prostu nam na górze robił wyrwania. Tutaj na górnej części, na górnej powierzchni blatu będzie nam robił wyrwania, więc musimy go podnieść na przykład na tą wysokość. Oczywiście powiem Wam szczerze, ja to robię Po prostu za każdym razem sobie sprawdzam, mam już ustalone, że wysokość noża plus drugie tyle, powiedzmy koło centymetra na przykład, i to dla mnie jest wysokość taka, gdzie i u góry, i u dołu są naprawdę bardzo fajne efekty i nie ma żadnych wyrwań i cięcie po prostu jest takie jak trzeba. Oczywiście tutaj ma bardzo duże znaczenie sama grubość materiału, bo im grubszy materiał, zaraz do tego dojdziemy, tym więcej będziemy musieli podnieść tarczę, a co za tym idzie, dolna krawędź będzie dolny nóż, to znaczy nóż wychodzący z materiału będzie pod takim kątem, że będzie nam po prostu ten materiał wyrywał. Nie ma problemu na cienkim materiale, tutaj wszystko po prostu i góra, i dół będzie perfekto, ale jeśli będziemy robili gruby materiał, to tutaj zaczynają się już robić problemy ze względu na to, że jeśli górę będziemy mieli idealną, to dół może się okazać, że będą wyrwania. Problem zaczyna się w momencie, kiedy mamy takie, na przykład tutaj kiedyś robiłem świeczniki i tutaj mamy grubość tego materiału 8 cm i tniemy sobie 8 cm, więc tutaj musimy podnieść tarczę dosyć sporo, czyli mniej więcej znowu by było coś takiego, czyli już tam nam niedużo brakuje w sensie do pełnego wysuwu, czyli zostawiamy mniej więcej w ten sposób. Żeby przeciąć 8 cm materiału, musiałem podnieść tarczę na wysokość prawie 10 cm. I zwróćcie teraz uwagę na to, pod jakim kątem tutaj na górze ząb tarczy wchodzi w materiał. Tu ten kąt jest jeszcze taki w miarę sensowny i tutaj z doświadczenia wiem, że wyrwań na górze materiału praktycznie rzecz biorąc nie będzie, będzie tak gładka, równa krawędź, ale teraz zwróćcie uwagę tutaj na dole, pod jakim kątem ząb wychodzi z materiału, czyli tutaj z naszej dolnej krawędzi, pod jakim kątem? On wychodzi praktycznie rzecz biorąc na prosto, czyli w ten sposób idzie po prostu w dół. Co się będzie działo? Będzie wyrywał po prostu materiał w dół.
Przy takich sytuacjach, gdzie jest wysoki element, a chcemy mieć idealną powierzchnię i płaszczyzny, wszystkie cztery bez wyrwań, musiałem praktycznie rzecz biorąc stosować właśnie podcinacz czy podcinak regulowany, który montujemy tutaj, ale już z 315 nie zamontujemy tarczy głównej, tylko będziemy musieli założyć 300. Zakładamy właśnie taki podcinacz i ten podcinacz wtedy co nam robi? Robi nam dosłownie na 2-3 mm przejazd od spodu, ścina nam wszystkie włókna, które mogą być wyrwane i tarcza główna już z zębami nie tymi uniwersalnymi, bo tak jak mówiłem, tutaj jest 315, zakładamy 300 z 96 zębów i precyzyjnie przecina nam materiał właśnie w taki sposób, że nie wyrywa od spodu, bo ma te 3 mm, powiedzmy, czy tam 2 mm w głębi i nie ma możliwości wyrwania tego materiału. Tak dosłownie to działa tak, jakbyśmy mieli z laminatem tutaj, jakbyśmy pracowali z laminatem. Działa to właśnie w bardzo podobny sposób i się, słuchajcie, sprawdza. Naprawdę, przy tak dużych elementach, przy tak wysokich elementach właśnie działa to w ten sposób.